Dzień dobry Państwu, Marketing ludzkim głosem, Łukasz Wołek i z fabryki Magika.
Paweł Pawul.
Zapraszamy na dżingiel. Cześć! Słuchasz podcastu Marketing ludzkim głosem. Ja nazywam się Łukasz Wołek i jestem prezesem grupy Eura 7. Razem z zespołem specjalistów pomagamy firmom rosnąć. Ten cel osiągamy dzięki odpowiedniej strategii, nowoczesnym narzędziom i skutecznym działaniom marketingowym. Uwielbiamy łączyć nowe technologie, marketing i sztukę. Podcast wspólnie ze mną poprowadzą profesjonaliści, z którymi na co dzień pracuję. Zapraszam. Moi drodzy, widzimy się po długiej przerwie. Podcast Marketing ludzkim głosem trochę jest spowolnił ostatnio swoją intensywność, natomiast nagrywamy dzisiaj odcinek specjalny właśnie z Pawłem, moim przyjacielem z firmy Fabryka Magika. Czym się zajmujecie?
Produktowo są to materiały reklamowe, ale tak naprawdę pomagamy budować relacje dzięki wykorzystaniu materiałów reklamowych, takich jak odzież, gadżety z nadrukami.
Wspólnie organizujemy, w zasadzie wy jesteście organizatorem głównym, my jesteśmy współorganizatorem <laughs> podcastu, konferencji EKG Reklamy, która będzie miała miejsce 26 września 2024 roku, tym razem tylko i wyłącznie w Warszawie. Skąd pomysł na konferencję, Paweł? Tego typu?
To nie jest taka prosta sprawa. Pomysł wziął się z inspiracji <clears throat> i z obserwacji rynku, z podglądania tego, co robią jakieś takie firmy benchmarkowe w naszej branży. I można powiedzieć, że uznaliśmy, że są takie dwie drogi, jeżeli chodzi o kontakt z klientem, czy obecnym, czy nowym. I jedną drogą to jest internet, pozycjonowanie i bycie bardzo wysoko i pokazywanie się, że ktoś jakby wyszukuje jakichś materiałów. Ale drugą drogą jest to budowanie relacji takich celowanych z większymi firmami. I wybraliśmy właśnie tą formę, to jakby w tym się dobrze czujemy, w tych takich głębokich, długich relacjach z dużymi klientami. I wydaje nam się, że taka konferencja odpowiada na potrzeby tego rodzaju klientów, klientów, których już pozyskujemy, których już mamy, którzy z nami działają, ale też klientów, którzy no jakby nie są w naszym portfolio, a mogłoby być dla nich ciekawe. Na przykład takie wydarzenie i dzięki temu jakby spotkanie z nami, czy poznanie osób, które to organizują, więc No to jakby taki kierunek, jeżeli chodzi o wybór strategii, a jeżeli chodzi o <clears throat> takie prozaiczne sprawy, to był taki moment właśnie w tym 17 roku, gdy na zawodach judo zerwałem więzadła. No i byłem trochę uziemiony.
Bo ty trenowałeś judo, trenujesz dalej, czy w związku z tym już nie?
Trenuję dalej. Na zawodach od tego czasu nie byłem, ale to nie ze względu na to, że nie mógłbym, ale tylko po prostu ja lubię jeździć dobrze przygotowany. A ja teraz już mam kartę dużej rodziny od maja.
Gratulacje.
Dziękuję bardzo. Mam 3 dziewczyny na pokładzie, jeżeli chodzi o córki, oczywiście również żona. No i nie mam tyle przestrzeni na to, żeby się dobrze przygotować. Chociaż w ostatnim tygodniu moja najmłodsza córka była na pierwszym treningu judo, ja też się tam podpiąłem, gdzieś z boku poruszałem się. No, ale tak, był taki moment, że byłem unieruchomiony. No i okazało się, że z tego uruchomienia można było coś dobrego wyciągnąć. No i właśnie to był czas, gdzie też rozmyślałem, no między innymi nad tym eventem. Jakoś mi tak, no wszystko mi się sklejało w jedną całość i wystartowaliśmy z pierwszą edycją. Na początku to była edycja pod tytułem Family and Friends. Jeżeli chodzi o mówców, no Mikołaj był od zawsze, bo on jest w tej kategorii, tak, Friends.
Mikołaj Rej.
Mikołaj Rej gotował, kucharz.
Kucharz.
Nie wiem, jak to było możliwe, ale wtedy w hotelu w ogóle pozwolili nam przygotować steki i tam było kupę dymu. No teraz to by nie przeszło, przynajmniej w tym hotelu, w którym teraz to robimy. Więc Mikołaj był od zawsze, było fajnie. No a z roku na rok to ewoluuje.
No właśnie, co wyróżnia konferencję EKG Reklamy od innych konferencji branżowych, których jest na rynku no, sporo, tak?
Właśnie pytanie, jaką bierzemy branżę pod uwagę? Bo jeżeli weźmiemy branżę marketingową pod uwagę, tak szeroko rozumianego marketingu, no to faktycznie jest tych konferencji sporo. Jeżeli weźmiemy pod uwagę konferencje organizowane przez branżę materiałów reklamowych tak naprawdę, to jest tego trochę mniej. Z mojej wiedzy wynika to, że są takie jakby części merytoryczne na targach, które organizuje OH Magazyn, który jest też naszym partnerem, patronem medialnym od wielu, wielu lat. No ale de facto myślą przewodnią są targi, tak? A to, że tam są takie panele tematyczne, to jest <clears throat> na plus, aczkolwiek to nie jest magnes główny. Z drugiej strony jest parę firm, które organizują tak zwany dzień otwarty, czyli przyjdźcie do nas, zobaczcie, no jakby jakiego rodzaju mamy <clears throat> produkty, jak wygląda siedziba.
Wydaje mi się, że tam nie ma takiej merytoryki, jeżeli chodzi o mówców takich z zewnątrz, prawda? Może być merytoryka pod kątem produktowym, tak? Jak wykorzystać produkt, nadruki, technologii, tak.
Technologii jakiś. Mhm.
Więc to jest no jakby druga charakterystyka takich wydarzeń. Są wydarzenia online takie edukujące, ale nie ma takich spotkań na żywo, gdzie są jakby główny nacisk, czy ten magnesem są prelegenci, a przy okazji są materiały reklamowe, fajnie wyselekcjonowane, tak naprawdę już no, w niemałej ilości. <clears throat> Więc no, to wyróżnieniem jest to właśnie, że jest wysoka jakość prelegentów. No, wskazuje na to nawet to, że w tym roku mamy certyfikację dimakowską za uczestnictwo. U nas jest 10 punktów dimakowskich, prelegenci mają 30. Więc no, ta merytoryka jakby jest nawet potwierdzona przez tę organizację. Drugą rzeczą materiały reklamowe, ale to jest jakby no, na tych wydarzeniach wszędzie. No ale na pewno nigdzie nie gotuje Mikołaj Rej, tak? I nie ma serwowanego obiadu dla wszystkich uczestników.
I to jest taki w zasadzie można powiedzieć najbardziej charakterystyczny wyróżnik tej konferencji, tego wydarzenia, tak? Bo mamy tą część taką targową, prawda? Mamy część konferencyjną. Ciekawe jest to, że w zasadzie jeżeli kogoś jakaś prezentacja nie interesuje, to może się przejść i po tych stoiskach i pooglądać, jakie są nowości na rynku, prawda?
Tak, jest taka możliwość. No, jest taka przestrzeń w ogóle w trakcie przerw takich na to, żeby sobie odsapnąć, żeby zjeść, ale tak, cały czas te stoiska są aktywne, można popatrzeć na różnego rodzaju materiały, można sobie zrobić zdjęcie na ściance, można zagłosować w konkursie na najlepszy gift tego wydarzenia.
Mhm. EK Gift, tak?
Eka Gift. Pierwsze, drugie, trzecie miejsce. Będziemy w tym roku głosować. No i tak było od zawsze.
Otwarłem stronę internetową ekgreklamy.pl. Przedstawmy może, jacy są partnerzy. Partnerzy Neati,
Tak.
Shock Event Group, F4 Group, Wizualna, <clears throat> mowa tu o Wizualnej Karolinie, <clears throat> IWR czy IWR, IWR?
Instytut Wirtualnej Rzeczywistości, więc tak po polsku.
To IWR. IWR. <laughs> Patronatami tegorocznej konferencji są OH Magazine, Aspire, Marketing przy kawie, Koszykarska Liga Biznesu, DMAC i Soda.
Tak jest.
Organizatorem oczywiście Fabryka Magika, a grupa Eura 7 jako partner i też współorganizator. I w tym miejscu może, słuchaj, korzystając z okazji, zaproszę na prezentację, na prelekcję naszego przedstawiciela Maxa Michalczaka. Maksiu będzie mówił na temat tego, w jaki sposób wykorzystać wideo w tworzeniu strategii komunikacji marki. Dlatego też ten dzisiejszy podcast nie tylko nagrywamy w fonie, ale też wizję. <laughs> Dobra. Kogo będziemy gościć na tegorocznej konferencji? Może zacznijmy od pań. Karolina Adamczak.
Tak, Karolina jest już od paru lat z nami, a w tym roku będzie również przemawiała. Od paru lat jest z nami i ona się zajmuje jakby no, ładnym obrazowaniem czy narysowaniem tego, co się dzieje podczas na przykład konferencji. A na naszym wydarzeniu będzie miała prelekcję, która po prostu powie o tym, jak można myśleć wizualnie, tak? Z tego, co dobrze pamiętam.
Tak, wizualna narracja, czyli jak wykorzystać myślenie wizualne przed i w trakcie, przed, w trakcie i po wydarzeniu. Później będzie Max Michalczak, treści, które angażują, moc wideo w strategii komunikacji marki. Następnie mamy Daniela Kostrzewę, wyciśnij cytrynę do końca. Czym się Daniel zajmuje na co dzień?
Daniel zajmuje się organizacją konferencji, no więc będziemy mieli, myślę, że sporo case'ów, sporo dobrej wiedzy od praktyka. No a też ja Daniela znam prywatnie, wiem, że ma taką biegłość, umiejętność w fajnym opowiedzeniu o tym jakby, co ma w głowie. <clears throat> Więc wierzę, że to będzie jakaś no krótka, ale treściwa wypowiedź.
Dalej mamy Marcin Korczyk, który jest pewnie w większej publiczności znany jako Pan Tabletka, bloger.
Tak jest.
No i ciekawy temat prezentacji, etyka we współpracy z influencerami.
Tak, no Marcin został blogerem roku w 2023 roku, więc no jakby już nie tylko jest znany w swojej branży, ale okazuje się, że no na tyle uniwersalnie dobrze to potrafi robić, że potrafi się wypowiedzieć na temat no, szeroko rozumianych influencerów, tak, nie zawężając się do branży, którą reprezentuje. Marcin powie o tej etyce, ale też wiem, że Marcin Zbierze tutaj głos, czy już zebrał głos osób, które są zapisane na event, ponieważ chciałby odpowiedzieć tak stricte na pytania, które rodzą się w głowach uczestników, więc no wiem, że ankieta poszła, a Marcin się przygotuje również pod tym kątem, więc będzie, myślę, że bardzo interaktywnie też taka ciekawostka. Marcin w tym roku nie występował i nie wystąpi na pewno już na tego rodzaju konferencji, więc jesteśmy jedyną konferencją, na której Marcin no, będzie gościł w takiej formie prelegenta. Cieszymy się.
Więc warto skorzystać z tej jedynej okazji.
Warto.
Przy okazji powiem Ci taką anegdotę. Jeżeli mowa o współpracy z influencerami, my prowadzimy w naszej agencji Abanana tego typu akcje i prowadzimy na przykład dla drożdży Babuni taką akcję ambasadorską,
Mhm.
gdzie zapraszamy mikroinfluencerów, czy nawet zwykłe osoby, które po prostu potrafią gotować, do tego, żeby tworzyły przepisy, żeby dzieliły się tymi przepisami i tworzymy taką społeczność ambasadorów.
Mhm. Mhm.
I wyobraź sobie, że no, to polega też na tym, że my wysyłamy im produkty,
Mhm.
oni nam, no, podpisujemy z nimi umowy, tak? No i wczoraj listonosz przyszedł taki zdenerwowany, mówi: słuchajcie, mówcie tym ludziom, żeby dobrze adresowali, bo zaadresował ktoś kopertę Ambasada drożdży Babuni. <laughs> No, także ta etyka we współpracy z influencerami to jest jedno, ale też pewien sposób kształcenia influencerów pod kątem takiej wiedzy biznesowej, prawda? <laughs> Że nie zawsze jak się wyśle list na oślep, to on dojdzie. Paweł, o godzinie 11:00 twoja prezentacja. Dobra nowina.
Dobra nowina, tak się nazywa prezentacja i no nie chcę za wiele mówić o tym, ponieważ będzie to w takiej formie niespodzianki. Mogę powiedzieć, że to będzie w formie niespodzianki, jeżeli chodzi o treść, ale też jeżeli chodzi o formę. Będziemy na pewno chcieli pokazać to, czy ja będę chciał pokazać to, w którym miejscu jesteśmy my, jeżeli chodzi o fabrykę Magika, w jaki sposób myślimy. Pokażę to również na przykładzie technologii, po które sięgamy. Myślę, że to też o nas świadczy. Ale przede wszystkim chciałbym zrobić to w taki sposób, aby osoby, które będą na sali, jakby czuły się w jakiś sposób <clears throat> zainspirowane, wyedukowane i no miały trochę wiedzy nowej, trochę inspiracji, I żeby to uruchomiło u nich no, myślenie, jak to ja mogę wykorzystać u siebie. Tak, więc jakby z myślą o osobach, które będą to oglądały, będzie ta dobra nowina, ale tak no trochę enigmatycznie, ponieważ czekam po prostu na wystąpienie live, nie? Żeby nie spalić, nie zaspoilerować.
A czy to też będzie miało coś wspólnego z rekolekcjami ignacjańskimi, na które jeździsz?
Wiesz co, no dobra nowina jest czymś, co myślę, że na co dzień jakby można robić w różnej formie, więc czy to będzie miało jakiś związek? Myślę, że nie, ale myślę, że po prostu to, co przygotuję, to wynika z tego, kim ja jestem teraz. No ale a rekolekcje ignacjańskie miały na to, czy mają cały czas wpływ, nawet może sobie z tego nie zdaję sprawy, nie? W jakichś tam sytuacjach to się odzywa.
No ja dostałem ostatnio od Pawła książkę Błogosławione Życie. Bardzo ci za nią dziękuję. Fajna książka, polecam. Szczególnie właśnie osobom, które prowadzą firmy, ale nie tylko, bo w zasadzie ona dotyczy finansów, także domowych.
Tak, też również polecam, również to taki łańcuszek się zrobił, bo również ją otrzymałem od mojego przyjaciela, bardzo skutecznego przedsiębiorcy, no i dobrego człowieka, tak mi się wydaje.
Dobra, następnie mamy prezentację EK Gift, czyli prezentujecie ile? 10 giftów? 12? Już nie pamiętam.
19.
<clears throat> 19 nawet. 19 przedmiotów, które obrandowane mogą stanowić fajny podarunek jako taki właśnie gift firmowy, brandowany. Następnie mamy przerwę kawową z niespodzianką. W związku z tym, że ten podcast ukaże się tuż przed eventem, to możemy oficjalnie już Was zaprosić, że to na tą niespodziankę, jaką będzie urodzinowy tort, ponieważ grupa Eura 7 w tym roku kończy 25 lat. 25 lat temu założyłem firmę, która dzisiaj jest Eurą 7, stąd grupę Eura 7 już mamy w portfelu kilka firm, kilka spółek, między innymi spółkę, która zajmuje się programami lojalnościowymi B2B, spółkę Vscale, mamy właśnie Euro 7 Software House, agencję kreatywną Abanano, o której już wspomniałem, oraz jesteśmy też udziałowcem spółki Nowsza, która organizuje loterie promocyjne, więc jeżeli chcielibyście z nami porozmawiać na tym evencie podczas EKG reklamy, to z naszej firmy będzie kilka osób. Zapraszamy Was do kontaktu. Tort będzie dostawką do kawy oczywiście. No i gwiazda Programu gwiazda tegorocznej konferencji Jacek Kotarbiński i jego temat: czy w świecie reklamy internetowej klasyczne materiały reklamowe są nadal potrzebne?
Tak, doktor Jacek Kotarbiński będzie o tym mówił, ale powiem Wam ciekawostkę, ponieważ przy rozmowie takiej na temat tego, no, czy by wystąpił na naszej konferencji, już rok temu o tym rozmawialiśmy, a w tym roku doszło to do skutku. Też otrzymałem taką informację, że w ogóle bardzo się pod ten event mu podoba.
Mhm.
I jakby dopytałem, czy to taka kurtuazja po prostu, czy naprawdę. I pan Jacek jest zdania, że ta branża, ten segment właśnie tych materiałów reklamowych jest niedocenianą rzeczą. Niedocenianą rzeczą tam jest edukacja, że bardzo się cieszę, będzie miał możliwość wystąpienia przed osobami, które są decyzyjne w tego rodzaju sferze, ponieważ no, jest to rzecz, gdzie jest to przestrzeń, gdzie tej edukacji jego zdaniem brakuje, że jakby wszelkiego rodzaju szkolenia teraz oparte są, czy jakby trend jest taki, żeby rozmawiać o digitalu, o wideo, o tym, co jakby się bardzo dynamicznie rozwija, a sfera materiałów reklamowych, czy ta branża, ten rynek jest rynkiem starym. No i to się charakteryzuje tym, że na ten rynek można bardzo łatwo wejść, więc jakby jest bardzo wiele firm, które mogą świadczyć tego rodzaju usługi, ponieważ jest no, jakby to proste, nie wymaga jakiegoś dużego kapitału i dużej wiedzy, więc to tak jak z trenerami personalnymi, tak? Jak jest zawód uwolniony, każdy może, czy wiele osób może zostać trenerem personalnym, to jest możliwość, że no, trafimy niekoniecznie na specjalistę. Tak samo jest w tej branży. No a jego wystąpienie będzie miało za zadanie to, aby pokazać, że jest głębia w tym obszarze, czy może być głębia. Można pomyśleć jakoś tam <clears throat> szerzej i bardziej profesjonalnie, a nie tylko robić to samo, co ostatnio na przykład, nie?
Mhm.
Albo robić to, co konkurencja.
Mhm. Doktor Jacek Kotarbiński będzie miał najdłuższą prezentację. Później będzie Mikołaj Rej, też miał w zasadzie prezentację, bo na każdym
Tak, zawsze mówi.
z tych wydarzeń robi krótki wstęp do tego, co gotuje. Ja pamiętam z zeszłorocznej konferencji pire ziemniaczane. Nie wiem, czy pamiętasz, jak mówił, jakie najlepsze jadł piry, gdzie Do kilograma ziemniaków dodał kilogram masła. 1 do 1. <laughs>
Zawsze, zawsze Mikołaj mówi. Ciężko go ze sceny ściągnąć. On tam jest tak zwanym marzeniem prowadzącego, tak? Daje się mikrofon i Mikołaj nie potrzebuje pytań, żeby na scenie spędzić półtorej godziny, ale postaramy się, żeby było to tak jak w harmonogramie, aby ludzie zbyt długo nie czekali na ten moment, gdzie wezmą do ust to, co Mikołaj przygotuje, ale dla mnie od paru lat, jak słucham Mikołaja, jest jedną wspólną rzeczą to, że jak w połowie jego wypowiedzi, to ja już myślę o tym jedzeniu.
Mhm. <laughs> A też najlepsze jest to, że wiesz, no, prezentacje wszystkie dotyczą marketingu, często nowych technologii, jakichś procesów
Mhm. Tak, a tu pach, Mikołaj Rej, ziemniaki, ziemniaki, masło.
i o zwykłym <laughs> jedzonku, prawda? <laughs> Tak. Dobra, mieliśmy przerwę obiadową i wchodzi gość specjalny. Piotr Cyrwus. Skąd pomysł na Piotra?
No trochę zbiegów okoliczności, bo z Piotrem się po prostu znamy. Okazało się, że jest wtedy w Warszawie, ma czas, przyjedzie, a też wydaje mi się, że będzie taka no, nieoczywista wisienka na torcie i no, powie coś ciekawego, jeżeli chodzi o tak, <laughs> o to, na czym wszyscy się znamy, tak, czyli na telewizji.
Tak. Czy telewizja kłamie?
Powie nam może parę case'ów takich z backgroundów, ciekawostek. No sam jestem ciekawy, co usłyszymy od Piotra.
Następnie mamy tak, losowanie nagród, rozstrzygnięcie konkursu EK Gift 2024, no i później świętowanie, rozmowy, networking, radość, szczęście i gadżety.
Tak, będą jeszcze, mamy jakąś taką wisienkę na torcie, zobaczymy, czy to się uda, ale może będzie jeszcze jakiś taki fajny ekstras, aczkolwiek tego no, w tym momencie jeszcze nie wiemy, będzie to do potwierdzenia, więc wpleciemy to w harmonogram, jak się okaże, że tak. Ale to, co skłoniło nas do tego, żeby do 17 ten event jakby zostawić, to jest to, że no będzie taka przestrzeń na rozmowę chociażby z prelegentami, tak na luzie, bo wiem, że no pan Jacek Kotarbiński, Zostanie, będzie przestrzeń, żeby z nim porozmawiać. Marcin też zostanie i Piotr chyba również oraz Mikołaj, więc będzie możliwość zamienienia paru słów z osobami, które no widzimy, tak, widzimy na szklanym ekranie, tak, bo są to osoby w większości znane.
Mhm. My też będziemy na końcu. <laughs> Chociaż jeżeli byście chcieli porozmawiać z Maxem, który będzie prowadził tą prezentację dotyczącą wykorzystania wideo w komunikacji marki, to radzę szybko
Z Maxem się nie da, z Maxiu jeździ na rolkach.
do niego podejść, zagadać, tak, bo 2 dni później ma Berlin i maraton rolkarski, więc musi wcześniej opuścić konferencję.
Tak jest. Rok temu tak samo te terminy się zgrały.
Paweł, ostatnie pytanie takie już dotyczące typowo twojej branży i tego, co zobaczymy być może na stoiskach partnerów. Gadżety ekologiczne.
Mhm.
Chciałem się ciebie zapytać, czy, bo jakby z roku na rok widzę, że coraz więcej jest gadżetów, które są właśnie drewniane, czy z jakichś tworzyw przetworzonych ponownie, z recyklingu. Powiedz mi, jaki tutaj jest trend i czego możemy się spodziewać w tym roku?
Trend jest eko utrzymany od wielu, wielu lat i powiedziałbym, że on już nie jest taki pikujący jak wcześniej. On po prostu jest i wiele produktów, które standardowo były dostępne, są dostępne w tej samej wersji wizualnej, tylko jakby z materiałów czy w sposób zrobiony taki, że ten jest no, obieg zamknięty jak najbardziej się da, jeżeli chodzi o produkty. Aczkolwiek tak, pojawiają się nowe produkty, nowości, nowe rozwiązania. No, jest taka grupa materiałów, tak zwanych gadżetów, nie wiem, rosnących, tak, czyli w doniczkach mamy kwiatuszki, mamy ziarenka, mamy fiolki, gdzie tam mamy taką mini łąkę. Więc ta grupa gadżetów raz, ale dwa, myślę, że będziemy mogli zobaczyć coraz więcej produktów, jeżeli dostępnych w możliwości znakowania fullprintowego w krótkich seriach, tak? Bo też to, co równolegle się rozwija, tak jak są nowe produkty, tak są nowe, coraz to i bardziej dostępne, coraz tańsze technologie do druku tak zwanego full printowego, tak? Więc myślę, że zobaczymy produkty oznakowane w ciekawy sposób. Więc produkty raz, ale dwa, same możliwości znakowania, które tak.
Full print to co to jest?
Czyli możemy pełny kolor zrobić na całości produktu, w koło produktu i nie są to horrendalne kwoty za taki nadruk.
Pełen kolor? Mhm. A czyli cały długopis jest załóżmy zadrukowany, tak?
Tak, na przykład nie są to horrendalne kwoty i nie muszą to być wielkie ilości.
O.
No na to technologia zaczyna pozwalać i No i promujemy, pokazujemy.
Mhm. I zobaczymy przykłady, tak?
Myślę, że tak, na pewno będą takie przykłady. A zobaczymy, co się spodoba najbardziej uczestnikom, na co zagłosują, jeżeli chodzi o EKGift.
Okej, dobra. Moi drodzy, zapraszamy Was razem z Pawłem na EKG Reklamy, edycję 2024. No i co, do zobaczenia.
Do zobaczenia. Marriott, Courtyard by Marriott przy lotnisku Okęcie.
Od której godziny można przychodzić?
Mamy 8:30 rejestrację.
8:30 rejestracja gości.
Jak znamy życie, to o 8 już się osoby pojawią, więc no na pewno będziemy już. My będziemy na pewno przed 8.
Widzimy się z Wami. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dzięki.
Dzięki.